Łamię się z wami dziś opłatkiem białym. Wy, wszyscy moi, dalecy i bliscy, wy, co za błędnej gwiazdy ideałem po świecie żeście się rozproszyli cali. Wy, co pijecie z rzek lodowych zdroi, ducha nie dając pod troski nawałem. Wy, wierni, mocni, wytrwali, wy wszyscy, których rząd jasny przed wzrokiem nie stoi, związanymi ze mną węzlem wiecznie trwałym, z wami się lamię dziś opłatkiem białym. I z wami, którzy w życia ciężkim trudzie orzecie ziemi naszej zagon twardy, czystego serca i uczynków ludzie, których duch mieszka na podłość zahardy, wy, co grodzicie się murem pogardy od tego, co jest wyłzania za okałem, żadnego błota nie starzani brudzie, którym Bóg za to dziś ześle sen o cudzie.
Ukaże niebo z jego blaskiem całym. Z wami, z wami się łamię dziś opłatkiem białym. Z wszystkimi, których nieskalane dłonie, z wszystkimi, których postacie niezgięte, przez to, co kocham we własnym mym łonie i w każdej ludzkiej piersi jest mi święte. Dla Chrystusowej gwiazdy, co dziś płonie, dla Boga, który w ludzkości się rodzi, gdy duchy ludzkie idą w niebo wzięte, dlatego, co nam z nędz i trosk powodzi, zostaje jasnym, czystym i wspaniałym. Łamię się z wami dziś opłatkiem białym.
Z królewskim prawem, bez miejsca w ojczyźnie, Syn Boży między zwierzęty się rodzi. O jakże ziemia oprawiona cudnie pokorą. Cóż wdzięczniejszego od wdzięczności matki? Nadobniejszego cóż od panieneczki, wyrumienionej z życia ledwo jako kwiatki z dzieciństwa, alić w łono kolebeczki zaglądającej z szczególnym zdziwieniem, czy prawda, że się prawda narodziła i że Zbawiciel stawa się stworzeniem. Cóż wdzięczniejszego, albo jaka siła szczycić się może tym wynalezieniem, albo gdzie miłość czystsza i wznioślejsza między wszystkimi wszechserc miłościami, prócz tej miłości. On tylko, jako sam nieuczyniony, bez niewdzięczności kończy i zaczyna. On tylko, jako sam niezadłużony czasowi, tylko On, prawa nowina. Gdy człowieczeństwa zeszedł cichą drogą, jak do owczarni pasterz, a nie złodziej. Natura jego nie witała trwogą, kto wchodzi, wiedząc, że i mocen wchodzi. W pokorze jeno pierwej się zrównała tak, że zniknęła osobistość ciała.
Wiedziałeś, Panie, żeśmy tak cieleśni, zajęci sprawą jadła i napoju. Nie pojmujemy dziś anielskich pieśni, tylko brzęk monet lub szelest banknotów najbardziej śpiących obudzić jest gotów. A nie kolęda, nie, nie kolęda. Wiedziałeś, Panie, aby do nas dotrzeć, trzeba być jednym z nas, zejść z nieba niżej. Wiedziałeś więcej. Na miłość szaloną my odpowiemy drwiną, wzgardą, krzyżem. Wygnamy Ciebie, byś w hańbie umierał. I wiedziałeś wszystko. Ty, co władasz światem ludzi i żywiołów. Jesteś Stwórcą, Panem. Przyszedłeś dzieciątkiem małym i bezbronnym. Nam zaufałeś. Przykryto cię sianem i czekasz na nas. Czekasz na człowieka, by ci powierzył swe najskrytsze smutki. Z gardłem ściśniętym niech w progu poczeka i niech tylko umie wyszeptać. Malutki, malutki, malutki.
Dzieciąteczko usnęło na sianku, owinięte w chuścinę matczyną. Ledwo tli się oliwa w kaganku, świat w ciemności wciąż nie chce go przyjąć. Grota ciemna jak czeluść nieznana, zastukało kopytko oślątka. Choć zmęczona uśmiecha się panna, policzyła paluszki dzieciątka. Tu już były pastuszki zlęknione, to przynieśli co mogli, co mieli. Bóg im pierwszym zdjął z oczu zasłonę. Oni pierwsi widzieli, widzieli. Stary świat dziś odchodzi, umiera. O tym wie tylko jedna Madonna. Pochylona, skupiona jest teraz, bo w sianeczku śpi prawda, bezbronna. Rozmodlone anioły na niebie, cicha grota świat cały zaprasza. Boże Dziecię już czeka na Ciebie. Jesteś gotów, by spotkać Mesjasza? Jesteś gotów, by spotkać Mesjasza?